Prezentacja mojej ulubionej piosenki. Kiss or slap.
Ciebie?
I wszyscy razem.
Do klasztoru Shaolin, gdzie?
Dzień dobry. Pomocy!
Bez świątecznych kubków nie ma grzańca.
Potwierdzenie?
Nie, dziękuję.
Wieczór z Wiktorem? Ja się chowam, ty szukasz.
Nie pomożesz dziś miłości.
A proszę pana, co pan robi? Hejołka wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z kolejnym vlogmasem, w którym to będziemy jechali na największy, albo może najlepszy, w sumie nie pamiętam szczerze mówiąc, ale jarmark, po prostu na jarmark. I wybieram się tam z moimi koleżankami, także zapraszam do oglądania. Tududun, tududun, proszę bardzo, outfit of the day. Dzień dobry, w ogóle dzisiaj jest pierwszy vlog, który nagrywam tą mega mikro mini kamerką, także będziemy ją testować, możecie dać znać, jak wam się podoba jakość, ale jak na razie wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem git. I wracając do mojego outfitu, mam świeży tatuaż, dlatego muszę zakładać cały czas luźne spodnie, więc wyglądam trochę jak Batusiara, wie co chcę i będzie to nieważne. Mam gacie, takie bokserki z Urban Outfitters, dresiki też z Urban Outfitters, buty z nie pamiętam skąd, Born to Be chyba, tak mi się wydaje. Bluzka ze Stradi, taki bezrękawnik z Lumpa, znalazła mi mama. Bardzo tak zimowo, cozy, podoba mi się, do tego jeszcze kurteczka beżowa będzie. Dzień dobry, jesteśmy już w trasie, oczywiście klasycznie.
Kierowca Zuzanna.
Bardzo. Tak, i McDonald's. To jest taka topka, nie, że McDonald's.
Tak.
O Jezu, co tu się... Matko jedyna, trzęsienie ziemi, słuchajcie. Sytuacja opanowana.
Czekaj, muszę się przeciągnąć.
To ja też przekazam. Jej, dziękujemy. Super, mam swoją pierniczkową kaweczkę. Dzień dobry, witam. Coś tutaj was dzisiaj trzęsie strasznie.
Pierniczkowa kawa.
Tym razem tu for you. Już mi się znudził drwal. A wam? Jadłeś to w ogóle? No ty jadłeś. Ty jadłaś? Mm. Ja mam z drwalem hate-love relację.
Dobry.
Raz go kocham, raz go nienawidzę. Teraz jest ten moment, w którym go nienawidzę. Już mi się przejadł.
Naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Muszę być 10 na 10, żeby być kim chcę.
Patrzcie, jaki piękny
Gdańsku. O, panią pokazałam.
Uwaga kierowco, wjeżdżasz w strefę skrzyżowań równorzędnych. Nie, no można. Równorzędny to równorzędne, no słyszałaś. Posłuchaj, jak nawigacja tak prowadzi, to znaczy, że nie wiadomo, czy można, czy nie, ale pojedziemy.
Może kolendy jakieś zaśpiewamy?
O, inkoma, inkoma,
Choinko ma, choinko ma, jak śliczne masz gałązki.
gałązki.
W sumie jak już stoimy tutaj, to weź tak może trząśnij, będzie śmiesznie.
Nie no, nie strzeli.
O, no dobra, ładnie.
Tada!
Myślałam, że wybuchnie.
Tylko jeden raz w życiu mi strzeliło.
No ja zawsze robię tak, żeby strzeliło. Jesteśmy już w mieszkaniu tutaj u Julki. Julka nas dzisiaj gości. Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy. Będziemy teraz szli pewnie na jarmark. Swoją drogą jarmark tutaj w Gdańsku jest podobno największym jarmarkiem w Europie, albo najlepszym. Największym czy najlepszym jarmarkiem w Europie.
Najlepszym!
Więc ocenimy to, zobaczymy, czy będzie dobry grzaniec, czy może jednak nie.
Jesteśmy przyzwoitymi, pięknymi kobietami w
W średnim wieku?
W takich butach mam iść na imprezę.
Ja nienawidzę.
Tym, żeby się wstyd łączyło.
Ej, właśnie, tak a propos outfitu na imprezę, staję i mówię, ej, a mogę iść w tym? I w sumie finalnie chyba się nie przybieram, idę w tym.
A ja? A ja w czym mam iść, tak?
Nie no, ty wyglądasz w miarę imprezowo.
To jest komfi!
Zimowa śnieżynka na imprezie. Nie no, mam tatuaż tutaj nowy i za bardzo nie mogę zakładać jakichś mega ciasnych Jezu, jak to się rozebrałam przed widzami, matko jedyna.
A właśnie, weź pokaż.
Idziemy na surfing. Więc nie mogę żadnych jeansów nawet założyć. Albo dres, albo leginsy wchodzą w grę. Prezentacja mojej ulubionej piosenki.
Skibidi toilet. Skibidi toilet. Skibidi skibidi toilet.
Ogólnie jak byłam kidosem, to mega się bałam przechodzić przez ten most. Miałam taką schizę, przysięgam. Jak widzisz tą przerwę pomiędzy, która się otwiera nagle.
Paula, w prawo! Ten langusz jest przepyszny.
Choinko ma, choinko ma. A trzeba mikrofon.
Tak piękne masz gałązki.
Jestem teraz prawdziwą tiktokerką z mikrofonem, widzowie. Możemy nagrywać prawdziwy content teraz.
W końcu.
Jesteśmy na jarmarku. Jest strasznie dużo ludzi. Jest mi mega wstyd nagrywać, ale dobrze, że jestem z dziewczynami. Gdyby nie one, to pewnie bym tu nic nie nagrała.
W świątecznych kubkach, bo bez świątecznych kubków nie kupujemy.
Dobra, widzowie.
Są kawę, bo świąteczny kubek.
Świąteczny kubek. Of course.
Tylko i wyłącznie.
Nie mam nic do powiedzenia. Zatkało mnie.
Przepraszam, do klasztoru Shaolin gdzie?
Słucham, dzień dobry. A to prosto pan musi iść pewnie, tak, no, normalnie.
Tam, dzięki.
No. O co chodzi? Pomocy.
Inne.
<laughs> Help.
Pamiętajcie widzowie, tylko świąteczne kubki. Bez świątecznych kubków nie ma grzańca. Potwierdzenie? Nie, dziękuję. Ale wstyd, nie no, jakaś porażka.
A ty wiesz, że on się
Dzień dobry, witam w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj będziemy śpiewać Choinko ma. Choinko ma. No jest taki mocny, ale dobrze.
No co?
Jest gorąco, od razu ostrzegam.
Jak syrop.
Nie, git. Malinowy git. A ty masz jakiś rumowy.
Nowy. Bo ja tutaj nawiązuję do wieczoru z Wiktorem. Wieczór z Wiktorem?
Wieczór z Wiktorem?
No tak.
Oh my god, disgusting. To jest chłopak Julki jak coś. Ty masz najgorszy, Julka.
Jakby ja uważam, że tak, najgorszy, średni, bardzo dobry.
Nie, no mój jest najlepszy ogólnie.
Jo. Uwaga, prawda czy wyzwanie?
Idź. Oj, wyzwanie. Breakdance mogę zrobić. Dla widza.
Zrób zdjęcie z kogutem w czapce Mikołaja.
Dobra, idę zrobić koguta. Znaczy zdjęcie z kogutem. Razem wspólnie to przeżyjmy.
Kurwa, beznadziejne tak drzewa, nie.
Nie śmiej się, Zuzanna, sama mi dałaś to wyzwanie. Mam mały problem, bo to chyba nie jest kogut. Co to jest? To przypomina bardziej lwa.
Niezły kogut wyszedł.
Jest mi przykro. Zdjęcie z kogutem w czapce Mikołaja. To jest czapka.
Dzień dobry, zapraszamy na winko z prądem, bez prądu, na zimową herbatkę.
Mamy takowe, dziękujemy. Możemy tu wkleić w tle koguta? Tu jest kogut.
O, to twoje.
Musimy zrobić kiss or slap. Zuza, ty robisz.
Dobra.
Oh my god. Masz mikrofon, przekazuję ci to cudo.
Kisur slap.
Ej, to niesprawiedliwe.
Przemierz kamerę?
Ja nie liczę się jak coś.
Trzymy. Nie no, błagam. Musimy znaleźć najpierw kandydata, tak?
Choinko ma.
Zamiana.
Choinko ma.
Nie smakuje, dawaj, zamiana. Exchange. Masz świąteczny kubek?
Ja nie rozumiem, o co one się kłócą, są święta, powinniśmy się kochać, a nie nienawidzić. Dobranoc.
Dlatego mamy świąteczne kubki. Wasze zdrowie, widzowie.
Możesz go podnieść do góry? O, super. Mogę wam zatańczyć? Wait. D, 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 d. Wait. D, d, d. Ja pierdzielę. Przełamuję swoją barierę społeczną aktualnie. Stoję wśród milionów ludzi i gadam do mikrofonu przed aparatem. Przed chwilą jakiś pan się mnie zapytał, jak się nazywam na Instagramie. Nie powiedziałam mu.
Przekręcam w tą, to idziesz w tą, a jak w tą, to w tą.
To idę w tą. Uciekam, uciekam od was. Uciekam, uciekam, uciekam. Wait, they don't love me. Julka została tam sama w ogóle bez nas. To ty? Ej, mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie z tobą, proszę. Oh my god, oh my god. Ej, zrobiłam zdjęcie, rozumiecie to? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zrobiłam zdjęcie z nią, rozumiecie to? Niesamowite. Dobra, gramy w chowanego. Ja się chowam, ty szukasz.
Gdzie jest Paulina? Poszukajmy jej.
Czyżby tu? Nie uciekaj! Ej, czekaj! Czekaj! Może pani za mną cały czas nie chodzić? Mam dosyć. Chowam się.
Fajna muzyka.
Turu, tu, turururu. Wyszłyśmy z jarmarku. Dzisiaj robimy wielki test chleba ze smalcem. Jest mi bardzo głupio nagrywać wśród tłumu ludzi.
Ale tutaj, przepraszam, jest jeszcze cebula, ogórek i jakaś mięso.
Nienawidzę cebuli.
No cholera, no.
To jest komentarz Julki.
Strasznie tłuste.
Testujemy. Gdyby nie cebula, to by było mega dobre.
Pyszne. Nie, jest dobre. Czemu tutaj jest tak dużo mięsa?
Dobre. Czemu tu jest cebula? Nie lubię cebuli.
A jest pyszne.
Oh my god, disgusting. A proszę pana, co pan robi? Przepraszam bardzo, tu się kameruje tu się. Żeby uczcić ten chleb ze smalcem, zatańczę wam breakdance. Jakbym nie miała dobrego humoru, to bym tego nie zrobiła.
Dab, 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 dab.
Let's go. I wszyscy razem. Nie, no dramat generalnie.
Kawałki boczku z futrami wyjmij.
Jo. Ej, bardzo mi szkoda tego futra teraz, naprawdę, bardzo mi go szkoda.
Dziewczyno, dziewczyno, ja uderzyłam.
Co ty uderzyła? Jezus Chryste, Panie, wyjść z ludźmi do ludzi. Nie, do widzenia.
Uderzyłam twoją fajną w chleba albo swoją choinkę.
Moja pajda chleba. Powoli mam dość, nigdy więcej, kolejny błąd, ale nie chcę już nowych blizn, kiedy na pół pęka serce. Czemu coś tam czuję szczęście? Wcale nie czuję szczęścia, pomocy.
Ogórek mi spadł.
Ogórek, ogórek, ogórek.
Ogórek. Zielony ma garniturek.
Garniturek.
Tak śliczne masz gałązki.
Chciałam powiedzieć, że przyszliśmy do restauracji, jakiejś mega luksusowej restauracji, tylko po to, żeby zamówić herbatę i wyjść do łazienki, bo miałyśmy tak zmarznięte i skostniałe ręce, że już nie dawałyśmy rady po prostu. I trzeba było je umyć, bo moje dłonie wyglądały jak takie typowe dłonie Kidosa od waty cukrowej, były całe uwalone wszystkim, wszystkim, co jest możliwe dookoła.
Nawet był boczek pod paznokciami.
Przepraszam. Jarmark nas poniósł. Naprawdę nie spodziewałam się tego, ale dobry content tu się kręci generalnie. Mamy herbatkę, bardzo dobra, zimowa. Nawet nie wiem, ile za nią zapłacimy, ile obstawiacie? Ja obstawiam. Zamówiliśmy dwie herbaty w czajniku, w kubku, w tym. Jest tu coś jeszcze? Nie ma. Myślę, że zapłacimy za tą herbatę 60 zł, za dwie herbaty. 6 dych. Wy jak obstawiacie?
40 zł.
38. Nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się, że bardzo możliwe, że ja wygram. Tutaj ceny są jak z kosmosu, ale trzeba przyznać, że jest bardzo ładnie i warto tutaj przyjechać na ten jarmark. Mimo wszystko jest gigantyczny, bo w ogóle całego jeszcze nie obeszłyśmy, a jest naprawdę bardzo duży teren i też bardzo mi miło, jak podchodzicie po zdjęcia, bo już kilka osób podeszło, więc jesteście super, lubię was.
Kto jest najdalej ceny, ten płaci za paliwo. Dziękuję.
Żeby odkupić swoje winy, zaśpiewam. Choinko ma, choinko ma, jak śliczne masz gałązki. Choinko ma, choinko ma, jak śliczne masz gałązki. They don't love me, but I love you. Wait. Update widzowie, dostałyśmy od widzów róże. Bardzo miło. Każda z nas dostała róże.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy tym widzom.
Dziękujemy bardzo, słodcy.
A teraz Zuzia kończy swój Kiss or Slap Challenge. W pięknym miejscu, ponieważ idealnie naznaczone, słuchajcie, jemioła.
I ja chcę zrobić zdjęcie.
Nagrywamy <laughs> challenge.
Vloga? Jaki challenge, Zuzia? No.
Kiss or slap. Bierzesz udział?
Okej.
No dobrze, no to kiss or slap.
Ciebie? Kiss może, no.
Zaliczamy challenge.
Przeżywam właśnie największy cringe swojego życia, błagam, nie wkopujcie mnie w to jeszcze bardziej.
Halo, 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 kiss or slap?
Dobrze, no nie będę gorsza, tak? No to oddam koledze.
O, ho, ho! Oki to eksportowy towar! Po buziaku.
Dziękuję bardzo, to by było na tyle w tym vlogu. Witam was w kolejnym dniu tego vloga i dzisiaj znajdujemy się pod restauracją One Lepią i będziemy lepić swoje własne pierożki. Także zapraszam was do tej zabawy.
Mianuję cię dzisiaj na kucharkę, masterchefa.
Let's go! Jakie jest prawdopodobieństwo, że zrobię bardzo złe pierogi? One będą jadalne.
Nie są trudne, ja ci tylko powiem, że mogą przy gotowaniu wypłynąć, że porobisz dziury paznokciami, ale może...
A, Aha, no bo to będzie trzeba tak lepić sobie.
Tak, trzeba, tak, robimy taką szczepawkę.
Ale może mi ułatwią właśnie, może jakoś tak...
Może tak, zobaczymy, wszystko okaże się w praniu. Opowiem Ci, jak tutaj działa cała maszyna, wrzucimy wszystkie składniki po kolei.
No ja ogólnie w kuchni jestem taka mocno średnia, ale to jest właśnie dobry moment, żeby się nauczyć coś.
And the storm is on its way, but as long as you're around.
I dźwignia do góry. I zielony przycisk z prawej strony.
Jezu, jaka w ogóle maszyna śmieszna.
'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
Długie paznokcie nie ułatwiają.
Musisz napowietrzyć to ciasto, więc sobie robisz pyk.
Oj, a ja zawsze to lubiłam robić, jak byłam mała. Zawsze się tak pierniczki wycinało.
Out of nowhere, just us and no one else.
Zapraszam do lepienia.
Ale patrzcie, jakie słodkie są te pierożki. Mega urocze.
My sobie ułatwiamy pracę, mamy gałkownicę.
Ej, śmieszne jak do lodów w ogóle.
Bierz pierożka, bierz sobie gałeczkę, żeby była pełna, żeby były grubiutkie i sklejamy. My działamy na takiej zasadzie, że szczypiemy.
O, za dużo tego farszu dałam.
Ciasto jest bardzo elastyczne, więc jak sobie pociągniesz, nic się nie powinno stać.
Nie powinno się przerwać.
Pierwszy pieróg jak naleśnik i jak pierwszy mąż.
Nigdy nie wygląda. O Jezu, ja już zepsułam to. Jakie piękne. Porównanie, słuchajcie. Od profesjonalisty i od... Nawet nie wiem, czy mogę siebie amatorem nazwać, nawet bym tego tak nie nazwała, no ale dobra.
No, jak na pierwszy nie jest źle. Dobra, połóż, to będzie, że to jest twój pierwszy pierożek. Jak ulepisz 10, to 10 będzie idealny.
I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere.
Nie no, wygląda to masakrycznie. Dobra, naprawimy to.
Może
Dobra, ale każdy ten pieróg ma teraz swoją historię. Ten na przykład wygląda, jakby został przejechany czołgiem, ale...
nieważne jak wyglądają, ważne, że je sama zrobiłaś i że będą smakowały.
Spróbuję. No właśnie.
Też prawda.
Jakie słodkie! Mega uroczo to wygląda. To jest całkiem relaksujące zajęcie. Sobie lepicie te pierożki. No, trzeba spróbować własnej pracy tymi rękami.
Możesz wszystkie pierożki tutaj sobie włożyć.
And me.
Ej, mamy to.
I teraz zawsze trzeba zamieszać. Jeżeli one tańczą dookoła, to znaczy, że są gotowe i trzeba wyjmować na talerz.
Ooh, 'cause all I want.
Jeszcze trzeba zrobić test. Wszyscy przetestują sobie i zobaczymy, czy naprawdę.
A może ten trochę cebulki na to, jakiegoś koperku albo pietruszki?
To możemy na tę cebulkę, a na to nie, bo ja
No.
Ja też nie.
tak średnio.
No właśnie, nie wiem jak...
Chciała teraz tą mąkę na twarz, weź mi tak to.
Puder.
O, puder, właśnie. No i super.
Mają swój urok po prostu. Dla nas, a tam dla dorosłych ludzi.
O, dokładnie.
Żeby wasze nie były takie smutne, chociaż coś zielonego.
O!
Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie z cebulką, czy nie. Ja akurat nie przepadam, a na przykład u mnie w domu wszyscy zawsze z cebulką, więc po prostu zawsze sobie ją tam wygrzebuję. Idealna wersja dla prawdziwych kidosów. Super. Dzień dobry, dzień dobry. Proszę bardzo, pani zamówienie. Proszę bardzo. Wzięłyśmy jeszcze z dziewczynami do przetestowania pierogi. To są ruskie i mamy również na słodko z twarogiem i wanilią.
I wanilią.
Proszę bardzo. Także smacznego. Dzięki!
Zlepiły nam się trochę.
Dobra tam, nie jest źle. Woohoo! O, nie no, dobre.
Mhm.
Mega dobre są. A się ten talent. No jadłabym takie w Wigilię, szczerze. Bardzo spoko.
No, smakują jak święta.
No, dosłownie. U mnie jeszcze zawsze są z serem białym, bo jest dużo dzieciaków u nas, kidosów, które nie lubią na słono, więc trzeba im jakoś, wiesz, jakoś ich zadowolić, żeby w ogóle cokolwiek zjadły w tą Wigilię.
Tak? O! Mm. O! <laughs>
Dlatego często mamy też na słodko, no. Zobaczymy, jak będzie w tym roku, ale...
Nie, to u nas są w sumie <laughs> tylko takie, no i uszka do barszczu.
O, uszka też, no.
Mhm. Napiszcie jeszcze swoje rekordowe rekordy pierogowe.
O tak, zawsze trzeba pobijać co roku, oczywiście, że tak.
Słuchajcie, 700 uszek i 550 pierogów.
W jeden dzień na jedną wigilię.
Oh my god.
Ulepionych.
Ej, to ja zrobiłam maksymalnie 100 i wydawało mi się, że to jest tak dużo. Podziwiam, jak długo siedziałaś z tym?
Cały dzień, od rana do wieczora.
Matko jedyna.
Babcia tam rozwałkowuje ciasto.
A, że po kolei każdy miał coś, okej.
Kuzyn wycina i potem trójka lepi.
Ale w sumie fajne to jest w ogóle sposób na spędzenie czasu z bliskimi, nie?
No. No.
Takie wspólne gotowanie, mega fajnie. O, idą, idą gwiazdy. Testujcie.
Witamy. Sama robiłaś, tak? Nie oszukujesz? Dobra.
Dobra?
Ej, no dobre. Dobre ci wyszły. Nie no, dziewczyno. To co, od dzisiaj ty gotujesz?
Dyn, dyn, dyn. Proszę bardzo, pora otworzyć kalendarz adwentowy. Aktualnie znajduję się w moim domu rodzinnym. Siemanu! Ale więcej dowiecie się w kolejnym filmie, tak czy siak otwórzmy po prostu 18 i 19, bo to od razu jest za 2 dni. Dyn, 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 dyn. <gasps> To jest fajne, to są chipsy jakieś kokosowe. Crunchy! Natomiast w 19 mamy owsianka o smaku karmelowym. Kocham karmel, kocham, przecież to jest idealne dla mnie. Teraz przejdźmy do Ritualsa. Wiem, że aktualny profesjonalizm, a raczej jego brak podczas tworzenia tego materiału, otwierania kalendarzy adwentowych, no tutaj nie istnieje, ale no mówię wam, jestem w domu rodzinnym. Jest godzina jakaś trzecia. Ja byłam ze znajomymi, się spotkałam i teraz nagle wróciłam do domu, muszę tworzyć kalendarze, montuję ten film, jakby what the fuck, o co chodzi. Co tutaj mamy, słuchajcie, w 18. Uuu, ładnie pachnie. Będę musiała później doczytać, co to jest, ale pachnie przepięknie. Czy to jest coś do prania? Fajnie by było. Ej, ale chyba się nie mylę i chyba serio to jest coś do prania. I tak pewnie teraz tego nie użyję, tylko dopiero już po tych naszych vlogmasach, słuchajcie. Uuu, krem do rąk? Krem do rąk. Z tej różowiutkiej serii, zobaczmy jak pachnie. No ładny. Moja mama bardzo lubi kremy do rąk, więc może jej akurat sprezentuję jeszcze coś takiego. Pachnie przepięknie. Kocham tą perspektywę nagrywania. Sorry widzowie, naprawdę mi już odwala, jest tak późno. Ja już naprawdę bardzo chcę spać. Pora na kalendarz z majtami. Ej, bardzo ładne, z kokardkami. Mega słodkie kokardeczki, słuchajcie. Tylko nie wiem, czemu metka jest na przodzie, w sensie, no bo to jest przód, to jest tył. Nie wiem, ogarnę to jeszcze, ale są naprawdę urocze. A w 19 duża rzecz jakaś. I mamy, słuchajcie, jakieś takie dosyć odważne gacie. W ogóle, co to jest? What the fuck? Zielone, koronkowe. Ja lubię bardzo ten kolor, więc w sumie spoko. Ładne, mi się podobają. Otwórzmy teraz ten kalendarz z biżuterią. 18. I mamy, słuchajcie, przywieszkę. Słodka w sumie. Natomiast w 19 <gasps> kolczyki, ale jakie crazy, Boże. Tylko że no ja kolczyków nie noszę, ale są git. Jakbym nosiła ogólnie na co dzień kolczyki, no to by mi się pewnie podobało. Teraz kalendarz z Kindera. Ej, autentycznie już mnie bolą paznokcie od otwierania tych kalendarzy. Dobra, mamy tutaj Kinder Mini, czyli ten nasz klasyczek. I 19 jest jakaś dziwnie mała. W końcu Szokobons, kocham Szokobonsy. Pora na Bibio Cosmetics. Tu będzie batonik, tak obstawiam. No i obstawiam oczywiście dobrze. Jakiś taki orzechowy, ale bardzo lubię tego typu batony, więc myślę, że będzie mi smakował. I tutaj kosmetyk, no oczywiście, że tak. I znowu mamy krem do rąk, tylko no z innej firmy, bo z Ritualsa, ale w ogóle nawet opakowania podobne. Look at this, kolorystyka naprawdę bardzo zbliżona, ale w sumie spoko, no. Kremy do rąk to taki klasyczek, więc na pewno się to zużyje. Jak nie ja, no to pewnie moja mama. I teraz energetyki. <gasps> Różowe, jakie słodkie, jaki ładny kolor w ogóle. I nie wiem, co to jest za smak, jakieś może owoce leśne, coś w tym stylu, ale bardzo ładnie wygląda. I 19. Uuu, też ładny bardzo kolorek, ale chyba coś podobnego już było.
I tutaj mamy właśnie tą wersję niebieską. Nie ukrywam, że taki energetyczek na aktualny moment bardzo by mi się przydał, bo montuję właśnie ten film. Wróciłam od znajomych i wiecie, z jednej strony mega bym się chciała z nimi spotkać, ale z drugiej strony wiem, że mam jeszcze te vlogmasy do montowania. Z jednej strony vlogmasy są super opcją, bo mega fajnie jest mieć z wami taki stały kontakt, widzieć te komentarze. Kocham, jak piszecie komentarze, więc możecie teraz w tym momencie napisać jakiś komentarz. Cieszę się, że te vlogmasy też mają taki fajny odbiór, odzew, patrząc na to, jak dużo teraz tego jest na YouTubie, to bardzo doceniam to, że jesteście i że to faktycznie oglądacie, ale pracy przy tym jest wciul. Wciul i jeszcze więcej. Jestem usatysfakcjonowana, jest fajnie. Mogłabym więcej nagrywać tych vlogmasów, a nie tak co drugi dzień, ale wiecie, ja mam jeszcze studia, mam jeszcze rodzinę, ja mieszkam też w innym mieście, do tej rodziny przyjeżdżam cały czas, tak naprawdę co weekend, więc też ciężko się tak, wiecie, rozdwoić i też chcę spędzić czas ze znajomymi, z bliskimi, no bo to jednak taki okres świąteczny. I zapraszam też na Instagrama i na TikToka, bo tam jest jeszcze więcej materiałów i staram się być na bieżąco z wszystkim, wszędzie. Dobra, już się nie rozgaduję, bo ja bym tu mogła z wami gadać i gadać, a to nie na tym polega ten odcinek. Mam nadzieję po prostu, że wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, bo to mnie naprawdę bardzo motywuje i możecie mi zrobić taki prezent właśnie na święta. Buziaki, nie, już nie przedłużam. Nara!
With you. Baby, this year it's just gonna be you and me.